Dziękuję, że poświęciłeś chwilę swojego dnia dla mnie. Widzę Twoje zmagania, Twój ból, Twoje lęki. Wiem, że czasami ciężar wydaje się nie do uniesienia, a dni dłuższe niż możesz znieść. Ale pamiętaj, życie tutaj jest tymczasowe. Wszystko, z czym się teraz mierzysz, choć trudne, nie będzie trwało wiecznie. Cierpienie może wydawać się bezkresne, ale jestem tutaj, aby przypomnieć ci, że po każdej ciemnej nocy słońce znowu wschodzi. Ja też przeszedłem przez ból. Znam ciężar niewidzialnych łez, ran, których nikt nie rozumie. Wiem, jak to jest nieść coś, co wydaje się większe niż ty sam. Ale chcę, żebyś wiedział, mój umiłowany, że każdy krok w bólu buduje coś większego. Każda walka kształtuje twój charakter, wzmacnia twoją wiarę i zbliża cię do Ojca. Nigdy nie powiedziałem, że będzie łatwo. Powiedziałem, że będę z tobą. Zawsze. I jestem tutaj. Nawet kiedy mnie nie czujesz, nie widzisz, jestem przy tobie, podtrzymując cię, gdy brak ci sił. Zatrzymaj się na chwilę. Oddychaj. Poczuj pokój, który tylko ja mogę dać. Nie martw się tak bardzo o jutro, bo jeszcze go nie ma. Zajmij się tym, co teraz. Powierz mi to, czego nie możesz rozwiązać. Ja mam wszystko pod kontrolą. Wiem, czego potrzebujesz, zanim jeszcze poprosisz. Czy czujesz, że tracisz czas, że biegniesz bez celu? Chcę ci przypomnieć, że chociaż sprawy tego świata zajmują twój czas, pamiętaj, że priorytetem twojego serca powinno być to, co wieczne, to, co nie przemija. Szukaj mnie, bo we mnie znajdziesz odpoczynek. Świat będzie cię zachęcał, byś się spieszył, byś biegł, byś zdobywał. Ale ja proszę, byś przyszedł bliżej, byś usłyszał mój głos w ciszy, byś mi zaufał. W oczach świata może się wydawać, że stoisz w miejscu, ale w moim czasie poruszam wszystko na twoją korzyść. Nigdy się nie spóźniam. Nigdy się nie mylę. Kiedy czujesz, że jesteś zmęczony, pamiętaj, że moja siła doskonali się w twojej słabości. Kiedy myślisz, że jesteś sam, pamiętaj, że nigdy cię nie opuszczam. Kiedy rozpacz puka do twoich drzwi, spójrz na krzyż. Tam jest dowód na to, jak bardzo cię kocham.
Nie zagub się w hałasie świata. Nie pozwól, by troski przytłoczyły Twoją wiarę. Żyj każdego dnia z celem, wiedząc, że wszystko współdziała ku Twojemu dobru. Nawet jeśli teraz tego nie rozumiesz, ufaj. Prowadzę Cię drogami, które zaprowadzą Cię do prawdziwego pokoju. A jeśli dziś czujesz, że nie dasz rady, że nie jesteś wystarczający, pamiętaj, ja jestem wystarczający za Ciebie. Jesteś kochany, jesteś widziany, jesteś cenny w moich oczach. Wytrwaj, bo zwycięstwo już jest Twoje. Obiecałem Ci życie, życie w obfitości. To nie oznacza braku walk, ale pewność, że nigdy nie będziesz w nich sam. Dlatego podnieś głowę. Jestem tutaj, troszcząc się o każdy szczegół. Po prostu zaufaj. Niech Twoje serce odpocznie we mnie. Jestem Twoim schronieniem, Twoją siłą, Twoim fundamentem. I jestem z Tobą aż do końca.